Sytuacja na drogach.
Ogólnie te drogi główne, gdzie jeżdżą autobusy, gdzie jest ten pierwszy stopień tak zwany odśnieżania, yy, po prostu no, jest breja. Jest to posypane lodem, yy, posypane po tym lodzie, po tej yy, śniegu, posypane jest yy, chemią, ale osiedlowe uliczki są tragiczne. Jeśli chodzi o korki, to po prostu przed chwilą jechałem ulicą Popiełuszki od Słonecznego Stoku, po prostu tragedia. Po dwudziestu minutach stania w korku klient zawrócił, wziął urlop na życzenie, na żądanie i wrócił do domu, bo, bo już był spóźniony.
Aha.
Przejechałem kilometr, około dwudziestu minut jechałem, także...
Ale to przez korki, czy przez takie...
Poprzez korki, bo no wiadomo, że prędkość zmniejszyła się o dwie trzecie. W tej chwili więcej jak trzydzieści kilometrów na godzinę nie da się jechać i, i to przez to to się nawarstwiły te korki, a godziny, godziny szczytu, bo akurat jest tu ósma godzina i to stąd, stąd, to się, stąd to się wzięło.
No tak, wszyscy do pracy jadą i nie mogą dojechać.
Ale ogólnie to trzeba się liczyć z tym, jest zima, są trudne warunki, nie ma tutaj...
No tak. Dobrze, dziękuję bardzo. Niech pan jeszcze się przynajmniej z imienia przedstawi.
Marian Tomaszczyk.
O, dziękuję.